Cześć, z tej strony Ignacy. Jesteśmy już prawie na półmetku sierpnia. Skończyłem budować swoją makietę i chcę się nią pochwalić. Zacznę od pokazania nowego elementu tej makiety, jaką jest plaża. Jest tutaj pomost, na którym dodałem sztuczne palmy, jest auto, tutaj plażowice wypoczywają, jest tutaj budka ratowników, również pani lody sprzedaje. Tu już się zaczyna płot, ponieważ tam dalej jest port, jest dwoje nurków, tutaj osoby na deskach, które surfują. I tak to wygląda. I tutaj już jest przejście na tą główną makietę, o której teraz opowiem. Tutaj lewy narożnik makiety stoi Vectron, a teraz już ma podniesione pantografy. Najpierw może zaczniemy od taboru. Jest siódemka, którą już bardzo dobrze znacie, oraz 8 wagonów Intercity. Doszły również nowe wagony. Są to wagony Polregio oraz EP07P. Tak oto wygląda. I ma numer 2001. Z nowości no to jest jeszcze SN42, popularna stonka. Do jej zadań należy ciągnąć wagony towarowe oraz przeprowadzać prace manewrowe z wagonami. Najważniejszą zmianą od poprzedniej makiety jest to, że dodałem jeszcze jeden tor i zamiast dwóch mamy teraz trzy tory. Perony są takie same, może jedynie jakieś tam mniejsze zmiany. Tutaj jest łąka i tutaj jest koszenie trawy, tutaj jakiś Mikol nagrywa. Tu dodałem moją pizzerię, a swoje zamówienie można zjeść tutaj w tym budynku. Koło niego jest hotel, a na dole komisariat policji. Tam, gdzie stoją te wagony Intercity, to jest bocznica. Dalej tutaj jest główna ulica, plac budowy, Empire State Building. Tutaj najważniejsze skrzyżowanie w mieście. Dodałem tutaj sygnalizator, zatoczka przed budynkiem dworca. Tak się prezentuje. Tutaj nastawnia dyżurnego ruchu i wszystko zwieńczają budynki nawiązujące do bliźniaczych wież World Trade Center. Tu widok w blasku zachodzącego słońca, a tutaj widok z plaży. Dziękuję bardzo za oglądanie, do zobaczenia, cześć.